Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś mam zdrapki, których edycja kończy się 25 czerwca. I mamy tak, super trzynastka. Oczywiście ta wersja pierwsza, teraz już mamy nową. I mam po 3 sztuki tutaj z każdej zdrapki. Kierunek kasa, do tego Crazy 8 i 3 razy Paradiso z tym numerem 755. <clears throat> Wkład dziś to 66 zł. Ja sobie będę brała po jednej. Tutaj będę po prostu na przemian sobie drapać. A zaczynam od super trzynastki numer 38. Mam po kolei bodajże, także. Dobra, trzynastka potrzebna. O, i jest 13 na końcu i tutaj 2 zł. Dobra, teraz kierunek kasa numer 16. A wygrywa 35, 14, 1 oraz 26. A ja mam 24, 27, 19, 8 i 35. Jest wygrana. 18, 16, 1, druga wygrana, 32 i 21. Tutaj 5, a tu 10, 15 zł na tej zdrapce wpada. Czy można tu w ogóle 15? Tak, można. Dobra. Więc kolejna ze zdrapek to Crazy 8, numer 34, której się naszukałam. No i szukam ósemek. 5, 9, 2, 7, zdrapka z numerem 34. Chyba powiedziałam, ale jakby coś to przypomnę. Tutaj nie ma. Dobra, czyli ta nie. Okay. To idzie na bok i jedna ze zdrapek Paradiso. A tu jest z numerem 19. Termometr i flaming. Od tych symboli sobie zaczynam. Tutaj flaming i termometr. Tyle. Shorty i żółw.
Czyli w tych dwóch nie ma. Tutaj mam żółwia. Tutaj są shorty. Tu i żółw. Dobrze, dalej kostka i okulary. Tutaj nic, tu są okulary, kostka i w ostatnim nic. Płetwy i słońce. Tu. Tutaj są dwa słońca i tutaj już nic. Mewa i deska. Tu. No i to tyle. Bluzka i delfin. Tutaj. I w ostatnim nie ma. Tu mam jeszcze serce i motyla. Motyl. Dobra. Fala i torba. No coś ten ostatni kwadrat tutaj nic nie wpada. Aparat. Ok, już jestem. Dobra, latarnia, aparat. Więc tak tutaj. Aparat, aparat. I aparat daje 15 zł. Tutaj i tu jest jeszcze aparat. No i to tyle. Tęcza i kapelusz. Tutaj, tu. Tęcza jeszcze tu. I tutaj tęcza, kapelusz. No dobra, to wychodzi, że tu linia tylko ta jest. Pomarańczy nie było. Chyba nie. P i P. Dobra, nie pamiętam. Kompasa nie było. Dobra, tutaj jeszcze mam, bo widzę, że fali nie zdrapałam, więc fala tutaj daje jeszcze 25 zł, czyli mam dwie linie. 25 i 15. Tak mi się coś wydawało, że to jest 40 zł. No i teraz by mi się te kontrolne zgadzały. Dobra, czyli 4 dyszki na tej zdrapce. Biorę sobie następny tutaj numer 37. Super trzynastka. Następna kolejka idzie tych zdrapek.
No i też potrzebna jest trzynastka. Tutaj już tu nie ma, więc kontrolne będą różne. <clears throat> Kierunek kasa numer 14 tym razem. 28, 11, 12 i 17. Takie mam liczby. A mam tak 27, 13, 9, 29 i 3, 1, 19, 26, 4 oraz 22. Więc tutaj nic. Teraz Crazy 8. O, ale śmieci mi się tutaj zebrały. Numer 35. Będzie widać, będzie. No i czy będzie tak? Jest 1, 9, 4, 3, 9, 4, 7, 5, 2 i ostatnia liczba to 2. X i C, więc też nic. A teraz biorę sobie Paradiso i tu mam numer 12. Chmura i słońce. Tutaj słońce, tutaj. Więc w ostatnim jest chmura. Krab i żółw. Tutaj mam kraba, krab oraz żółw. Rozgwiazda i napój. Czy tutaj coś jeszcze? Chyba nie. No to teraz kompas i kostium. Są tutaj. Kostium jeszcze tu. Deska i mewa. Tutaj jest mewa. Tutaj pomarańcza i ośmiornica. Liść i piłka.
I kolejne dwa symbole to shorty, torba. Torba jest tutaj, jest tutaj, tutaj mam shorty, tutaj i torba. Ok. Motyl i okulary. To tu. Okulary. I ostatnie dwa symbole to kostka i parasol. No dobra, tutaj jeszcze parasol. Więc pusto, dokładnie. Czyli ta runda nie poszła. Wszystkie zdrapki sprzedane. Z numerem 36. Ostatnia seria tutaj idzie. I mam tak 48, 47, 14, 40, 26, 32, 56. Więc tutaj trzynastki nie ma, ale jedna tam padła z wygraną. Kierunek kasa numer 17. No i mamy 8, 32, 3 oraz 6. A ja mam 25, 9, 34, 2 i 36, 4. Nie ma 7, 29, 27 i 1. Więc też nie ma nic. Crazy 8 z numerem 36. No tu by się przydała jeszcze ósemka, ponieważ każda ze zdrapek wygrała oprócz Crazy. Więc tutaj szukam ósemki. Jest czerwona ósemka, która nawet mnoży razy 2. Dalej mam 5, 7, 9, 7, 2, 3 i 6. A pod ósemką 20 zł będzie, bo mamy dyszkę, która mnoży wygraną D i D. Super, super, super. Ósemeczka się znalazła, także każda ze zdrapek coś tam dała na zakończenie. I z numerem 8 jeszcze mam Paradiso. I tutaj tak, kostka i kotwica. Jako pierwsze symbole kotwica. I tu jest kostka. Parasol i mewa.
Mewa i tu parasolki są dwie. Chmura i latarnia. Teraz tutaj i chmura tu. Ośmiornica i liść. Ok. Ryba i wodolot. No chyba to wszystko. Więc tak, łódź, motyl. Teraz takie symbole. Motyl. I tu w ostatnim. I w ostatnim niestety nic. No to torba i kostium. Torba tutaj. Tu musi być kostium. Chyba tylko jeden. Dobra, dalej. Serce i termometr. Tu, tu i tutaj. Krab i aparat. <clears throat> Dobra. Ostatnie dwa symbole to fala i kapelusz. To tutaj fala. Tutaj kolejna. Kapelusz i fala. O, brakło słoneczka. Do głównej tutaj też, tu też zabrakło. Była łódź, ale nie było delfina. Tu wychodzi, że też jest przegrana. Dokładnie. No dobrze, czyli sprzątam ten śmietnik. Więc tak, Paradiso 40 zł, dwie linie. Do tego Crazy 8 daje 20 zł, więc mam 60. Kierunek kasa 15 zł, 75 i 2 zł super 13. Ups. Było widać, czy nie było? I 2 zł w super 13. To jeszcze raz pokażę, bo znowu nie zmniejszyłam. Nie wiem, czy widzieliście, czy nie.
Ile mówiłam? 77 zł, więc zdrapki się żegnają z plusem. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam Was na kolejne odcinki. Pa!